No dobrze, udało mi się przejechać prawie 140 km na tempomacie z prędkością 110 na godzinę. Był taki odcinek około 100 km, że właściwie nie dotykałem pedału gazu. Nie było ruchu, jechałem ze stałą prędkością 110 na godzinę. Wynik, jak widać, jest całkiem niezły, 6,1. W tym czasie prądu właściwie samochód nie zużył. Doładował go minimalnie, więc można pominąć ten czynnik zupełnie. 6,1. Kiedy włączyłem pomiar, samochód już jechał jakiś czas, więc już miał swoją temperaturę, nie musiał się tam dogrzewać, więc pomiar jest jak najbardziej wymierny. Gdybym mierzył od początku, to pewnie zużycie byłoby większe. No bo tam wyjeżdżałem z miasta, aczkolwiek to hybryda, więc przy wyjeździe z miasta ona nie paliła zbyt dużo. Więc pozdrawiam wszystkich jeżdżących Tiguanami, szczególnie tych plug-in hybrid. Da się ekonomicznie jechać tym samochodem 6,1. To jest bardzo dobry wynik, biorąc pod uwagę masę tego samochodu. Pamiętajmy, że cały czas wożę ze sobą takich dwóch rosłych chłopów na tylnym siedzeniu, no bo waga baterii właściwie jest porównywalna do tego. Dzięki i pozdrawiam i najlepszego na święta.